Nie, nie, musimy przez telefon, ja nie mam WhatsAppa.
A, no dobra, dobra. No powiem ci tak, ja się trochę nawciągałem proszku, jestem dziko podniecony, kurwa pała mi nie opada. Nie przeszkadza?
O matko, no normalnie ogier.
Lubisz? To jak jest facet porobiony trochę?
No tak, oczywiście, no ja po prostu czekałam na takiego ogiera jak ty.
A ty sama jesteś, czy co robisz?
No, sama jestem, sąsiadów mam za ścianą.
I co robisz?
Oni mnie podsłuchują.
Zabawiasz się?
Ja powiem ci szczerze, że jak zaczynam z facetem y, seksić, to oni normalnie mnie podsłuchują.
A słuchaj, możesz trochę telefon bliżej trzymać, bo tak cię trochę słabo słyszę.
No, a Kamil, ile masz cymy?
Tego nie mam?
Ile masz cymy?
Yy, siedemnaście, ale bardzo grubego.
No to taki mały trochę, nie?
No myślę, żeby, myślę, żeby ci starczył, jakbym ci go tak mocno włożył.
No właśnie, dwadzieścia dwa to takie minimum u mnie. Bo ja mam taką murzyńską cipeczkę.
No. Murzyńską, bo taką rozepchaną, czy jaką?
Nie, po prostu taka się urodziła murzyńska cipeczka, taka mm, juicy.
Mm, to pewnie murzyńskie też cię kręcą, co?
No na pewno, bo są duże, akurat fajne takie wielkie pały. Mm.
A, a miałaś kiedyś czarnego?
No miałam właśnie. I od tej pory ciężko mi tak z Polakami, bo za małe mają peniski.
Ale kurwa, powiem ci, ja kiedyś na przykład miałem czarną i mnie jakby spokojnie wystarczyło.
No to ja nie wiem, to musiała być jakaś przeróbka czarnej, bo na pewno nieprawdziwa czarna. Murzyni mają takie ding-dongi, o Boże. Jakbyś zobaczył, to na pewno też byś chciał skorzystać.
<laughs> No nie, myślę, że nie. A skąd ja cię poznałaś czarnego?
No poznałam na czacie. Co ty nie wiesz, jak to się robi?
No, no okej. No na czacie to tak nie, tak nie jest chyba łatwo coś takiego znaleźć. A skąd ty w ogóle jesteś, jeśli można spytać?
No jak to nie szybko? Jak y, dziewczynie chce się ruchać, to się facet znajdzie. Co ty nie wiedziałeś? Przecież sam do mnie dzwonisz.
No, ta... Ale wiesz, ale czarny to już nie tak łatwo.
No jak to niełatwo.
A skąd ty jesteś w ogóle, jeśli można spytać?
Z Warszawy.
Spoko.
A ty skąd jesteś? Kamil siedemnaście Cymy z Poznania.
Poznania.
No to blisko masz chyba do mnie i mógłbyś zajechać zaraz.
<laughs> A co, spotykałaś się z tu kiedyś?
No kurczę, co weekend się spotykam, bo mi się ruchać chce.
Za chwilę. Kurwa, idę sobie jeszcze trochę, chyba pierdolę.
Złap tego swojego małego bydlaka i nim potrząśnij.
Czekaj, jedna kreskę.
Co ty tam tak wciągasz? Dzikiem jesteś?
Ach, no kurwa, teraz mi się ładnie, kurwa. Ja pierdolę, powiem ci tak. Teraz mi kurwa stoi tak, że mógłbym przez parę godzin kurwa jebać i, i po prostu kurwa.
O tak, dawaj, wsadzaj we mnie tego bydlaka. Pewnie ci urósł do siedemnaście i pół.
<laughs>
O matko, dawno nie miałam takiego ogiera.
A ty co robisz? Co ty o tej godzinie robisz sama? Co?
Dawno nie miałam takiego ogiera.
A co ty robisz sama o tej godzinie?
No a co ja mam robić? Chyba muszę się brandzlować, nie? Jest weekend. To jak co weekend kobieta potrzebuje seksu.
<laughs> A masz, masz jakiegoś stałego kutasa, czy na czacie się zabawiasz?
Nie, co tydzień mam innego.
Co?
Co tydzień mam innego, ja nie mogę tak z jednym cały czas być. Ja muszę innych różnych smakować. Nie chciał niestałej laski, Boże święte, ale krechę to wciągnął.
Nie, jak nie masz ochoty na więcej, to <laughs> ja jestem usatysfakcjonowany.
Jezu.